Cześć, mamy tu dziś adapter od rozrzutnika tandema dwuosiowego. Tak on wygląda. Rozrzutnik wygląda tak i musimy ten adapter wymienić. Musimy go wymienić dlatego, że ma tutaj już troszkę dziur i taka praca trochę zaczyna się ryzykowna. Tu już ktoś sobie przyspawywał pręcik, tu jest też już pospawany w całości, więc ten bok cały będzie wymieniony. Wałki tak samo będą wymienione, chociaż czasami te starsze są lepsze niż te nowe, ale wymienimy. Ten się jeszcze kręci nawet, ale ten to już nie chcę obracać, to jest wina pewnie zatartych łożysk, a może już jest nawet cały przygięty. Także będzie wymieniony. Ja to ogólnie teraz zdemontuję, części mam już zamówione. Będą jutro, także jutro dogram resztę. I już robimy tutaj tylko ten adapter, nic więcej.
Toż to szok.
To zostało z całego adaptera. To tutaj czyszczę, tą blaszkę wytnę, wspawam nową. Te osłony zobaczymy, co jeszcze tu z tym zrobimy. No i cóż, to tutaj trzeba wyczyścić. Może nie widać tego.
No, trzeba to wszystko wyczyścić. A, to jest gruby ceownik. Także jak go opukamy, to jeszcze zostanie coś. I z tych wałków muszę tu pozdejmować te obudowy łożysk, bo one jeszcze nam się przydadzą. Po co kupować nowe? Łożyska przyjdą nowe. No i cóż, jak będę miał to wszystko, to pokażę wam, jak to składam. Dobra, mamy nowe wałki i nowy bok. Będziemy się zabierać za składanie tego. Mamy założone na wałeczku obudowę z łożyskiem. Tu przyjdzie teraz pierścień Segera, tawot, mnóstwo tawotu i taka zaślepka. Na drugim wałku tak samo, a z drugiej strony pokażę wam, jak to będzie wyglądało. Dobrym rozwiązaniem jest te wszystkie tutaj filce trzeba wymienić, uszczelniające. I teraz to łożysko nowe przyjdzie. Oczywiście są to łożyska wahliwe, takie powinny być, bo adapter na bok i się rusza i czasami coś by tam mogło pęknąć. Teraz to łożysko w tych poprzednich nie zrobiłem, bo zapomniałem, się spieszyłem trochę. Po prostu tawotu napcham i dopiero wtedy to łożysko wbiję, że już będzie ładnie nasmarowane z każdej strony.
Przygotowuję się już do malowania, ale zobaczcie, co jest. Jest lipa jak zawsze. Jest nowy bok. Tu, gdzie jest nowa obudowa, otwory pasują, bo już tu nakręcałem śruby. Ale tu, gdzie jest stara obudowa, a nowy bok, to nie pasuje i muszę to rozwiercić. Kurde, szlak trafia zawsze. Człowiek już by był zadowolony, to tu się pieprzy. Dobra, mamy pomalowane. Musimy to założyć na rozrzutnik i pokażę wam, jak będzie wyglądało. Adapter już założyłem. Oczywiście nie widzieliście tego, bo nie miałem czym nagrać. I tak to wygląda. A czyż nie wygląda ładnie?
Jestem zadowolony, no.
No i mamy efekt finalny. Nawet udało się jakieś naklejeczki tu przykleić. I już. I myślę, że będzie służył bardzo długo. Tylko teraz cała reszta nie pasuje do tego adaptera.
No bardzo dobra robota.